Ale dzisiaj gorąco. Kurde mać, mam radiowy głos. No, przepalona rura. Te negocjacje u Piotra, masakra. Ojej. No nic, trzeba iść auto rozpakować. Wczoraj późno wróciłem. Wczoraj późno wróciłem. Już nie było kiedy tego wyciągnąć. Ja nie wiem, jak my, jak my dojechaliśmy. Patrzcie, w takim stanie dojechało. <laughs> Ło, że tego nie porwało na autostradzie. Już moje roślinkę widać. No nic, trzeba to wykopywać. Znaczy wykopywać, wkopywać. Ja pierniczę, wypadło z doniczki. Dobra. Pokażę wam teraz po wkopaniu. Tutaj jest taka roślinka. To się będzie tak po tej siateczce do góry, do góry, do góry. I to zimno-zielona jest roślinka. Elegancka. Mhm. Nazwy będę pisał pod spodem, bo ja oczywiście słabo się znam. Tu taką trawkę, kępkę. Znaczy to była taka jedna wielka, a ja ją na, na cztery strzeliłem. I co dwa. Tu następna. I następna. I następna. Zobaczcie, jakie fajne. No i to będzie taki puszek wielki. No teraz wiadomo, no pokroiłem na cztery, a był taki już puszek. No ale to się samo kiedyś zrobi. Patrzcie, jaka fajna czerwona. Taka zarąbista, tak mi się podobała, więc ją wziąłem. Ona będzie taka wielka, gdzieś dotąd. No przepiękna będzie. Tak samo tu trochę przyschło. Trochę przyschło, no. Nie lubi takiego przesadzania z tego, co widzę. Ale elegancko, jest tak soczyście zieloniutka. I to też będzie takie, mi się wydaje, wyższe. Natomiast zobaczcie na to. Super, no nie? Takie trójkąciki, kawałki pizzy. Już ma kwiatuszki.
No. Juka gwatemalska i Gloriosa. Porównanie. No te pnie nie przypominają siebie w ogóle. Totalnie inne juki. No. Ale zapiernicza. No i zobaczcie, te są już takie fajne, sztywne, a to wiotczyzna. Ale idziemy dalej, zobaczymy moje zakupy. Zakupy. Muselka. I tu już ma taki odrościk. Mhm. Mhm. Muselka, podejście numer dwa. Bambusik. Zobaczcie, jak się elegancko przyjął. W lutym jak zrobiłem, to się pozwijało od razu. A teraz jaki długi. Wszystko jest fajne, zielone, elegancko się przyjęło. Nie ma najmniejszych problemów. A, a wszystko jest wykopane prosto z gruntu. To nie jest ukorzenione z doniczki, bo tak wychodzi taniej. Też jest taka możliwość, możecie zagadać. Jak wam wykopię z gruntu, to jest taniej. Ukorzeniane, no to wiadomo, że zawsze drożej, no bo to potrzeba czasu. Czasu. A tutaj co? Aha, a tutaj... Ja myślałem, że mi pokrzywę wciskają. Myślałem, że mi w jajo robią. Podobno to paulownia. Zobaczymy, czy to będzie paulownia. Jeżeli to paulo... O, już korzeń wychodzi. Jeżeli to paulownia, to co? To mam to do gruntu już wkopać? Takie malutkie? Czy zostawić w doniczce, a może przesadzić do większej doniczki? No to niech się eksperci wypowiedzą, bo ja się totalnie nie znam. Tu jeszcze takie coś mam. Drugi gatunek, żona chciała, bo się jej podobał. Mhm. Kolejną kępkę tego, co już mam i zobaczcie. Dowód na to, że wykopany z gruntu, ale latem nie. No niektóre się pozwijały i pousychały, widzicie? A niektóre większe, większość niż niektóre są idealnie zielone. Nie to co tutaj pozwijało się wszystko, zgubiło. Ale nawet jakby się tak stało, to i tak teraz już wiem, że i tak odrośnie. Co tutaj jeszcze mam? Patrzcie, to jest eleganckie. Tam Peter to miał całą taką przy szklarni. Przy szklarni cała ta ziemia to była w tym. Piorunujący efekt. Żona też się uparła i też powiedziała, że chce, więc to wziąłem. To tak, zobaczcie, to się tak kładzie i sobie tak rośnie do góry. I postanowiłem, że tu będzie całe to. Nie wiem kiedy, ale kiedyś będzie. No, tutaj to akurat wiem, jak się nazywa, miskancik.
Wziąłem taki, niech tutaj za tym i za tym, niech mi wyrośnie tutaj taki miskącik wielki. No wiadomo, pewnie nie w tym roku, ale w przyszłym na pewno będzie już taki elegancki. Tutaj jeszcze mam bambusik, taki też wykopany prosto z gruntu. Zobaczcie, tu go siekło, ale łodyga jest mięciutka, niesłomkowa, więc będzie dobrze, przeżyje. Natomiast cała reszta jest w idealnym stanie. Patrzcie, jakie długie dzidony. No, to jest mega sprawa. Jeszcze tutaj. No, wziąłem dwie jeżówki. Jeżówki? Chyba tak. Zobaczymy, czy będą dwa kolory. Mam nadzieję, że będą dwa kolory. Patrzcie, jak fajnie się ogarnęło. A to tak całe oklapło. A teraz patrzcie, jak super się ogarnęło. No. Elegancko. Jak ja to przywiozłem, to te kwiatki, kurde, jakie to sztywne. A to tak wisiało w dół, tak zwiędło. To jest twarde, sztywne. I, no. I te kwiatuszki, jeden będzie kwitnął, potem drugi, przekwitnie, zaraz będą następne i tak w koło Macieja. No i taki kwiatek dla mnie ma sens. Przepraszam wszystkich tych, którzy lubią kwiatki, ale, ale jeżeli chodzi o mnie, to ja uwielbiam kwiatki, co cały czas kwitną, a nie, że to jest chwilówka. Zobaczcie, moje pierwsze, pierwsze floksy. Mm-hmm, to już wszystkie kwitną. Taka kępa, tak jak wam mówiłem, że studni w ogóle nie będzie widać, bo będzie cała zarośnięta. I będzie cała na różowo, taki bukiet różowy. Zobaczcie na moje lilie. Ta już się kładzie nad stołek, muszę ją naprostować. Patrzcie, ile tego będzie. Opłacało się walczyć z tymi czerwonymi dziadami i z tymi mszycami. Nie mszycami, tak, mszyce, które wpierdzielały mi moje jakże zacne, piękne lilie. No ja pierdziu, zobaczcie, ile będzie kwiatków. Tu, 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 tu. Coraz więcej. Patrzcie, jak rododendron w porwaniu kwiatków, jak mu gibnęły te do góry. Petarda. No. Pokażę wam jeszcze jedną ciekawostkę. Dzisiaj w sumie zauważyłem. W mojej megadonicy. Patrzcie. Tu.
Passiflora, męczennica. Są wszędzie. Wszędzie, gdzie się nie popatrzy, są kwiatuszki. Tam z tyłu widziałem też. Boże, ja już wszystkie wymacałem. Tu takie malutkie, tam następne. Tutaj. Jakie drzewo, jak się wzięło wszystko za siebie. Wystarczyło odrobinę ciepła i to wszystko zaczęło tak, jak się należy pracować. Nawet Grand Nine puścił trzy odrosty. Raz, dwa, trzy. I kolejnego liścia otwór. I tu następny idzie. To ten, co daje banany, nie? Chiquita. Zobaczymy. Oczywiście ja nie liczę na to, że tu w Polsce będę miał Chiquitę. No i te bambusiki. No wypas. To jest kępowe. Tak jak to mówił, nie trzeba robić żadnych barier. Tu będzie taki fajny krzaczek przy tarasie. Dla mnie rewelka. Nie kuje, nie szczypie, nie pali. Więc dzieciakom się nic nie stanie. Może tu być.